Ukryty trik na Twoim Samsungu Galaxy, o którym nie wiedziałeś i całe życie się męczysz. Za pomocą przycisku bocznego możesz otworzyć dowolną aplikację. Na przykład naciskając dwukrotnie odpalisz TikToka. Tymczasem Ty masz domyślnie ustawione odpalanie przyciskiem bocznym asystenta cyfrowego Google Gemini bądź Bixby. Słuchaj uważnie, już Ci pokazuję, jak to zmienić. Odblokowujesz, następnie przechodzisz w stronę ustawień, scrollujesz do sekcji zaawansowane funkcje, odpal teraz przycisk boczny, następnie wskaż, naciśnij dwukrotnie i tutaj po przesunięciu dalej na sam dół do sekcji aplikacje, klikasz ikonę sekcji ustawień po boku, następnie wybierasz aplikację, która ma być odpalana za pomocą dwukrotnego wciśnięcia przycisku bocznego. Wskaż na dowolną aplikację, dajmy na aplikację TikToka. Teraz za każdym razem przy dwukrotnym naciśnięciu przycisku bocznego odpalisz TikToka. Jak nie chcesz z kolei mieć, aby długie naciśnięcie przycisku bocznego nominalnie odpalało asystenta cyfrowego Google Gemini, dajesz do ustawień. Następnie scrollujesz do sekcji zaawansowane funkcje i ponownie po przeskrolowaniu dalej odpal przycisk boczny, wskaż tutaj długie naciśnięcie i zmień z asystenta cyfrowego Google Gemini bądź Bixby na menu wyłączania. Teraz za każdym razem, jak długo naciśniesz przycisk boczny, w końcu będziesz miał możliwość zgaszenia Twojego Galaxy. Później podziękujesz.